Widzowie, słuchajcie, nie uwierzycie w to, co się stało, ale Herobrine zaczął robić mega dziwne rzeczy wokół swojego zamku i nie tylko, ale zmienił też zwierzątka. Spójrzcie na to, nawet podpalił własny zamek. W oddali jest ogień u góry. Co tu się dzieje, Aurox?
Musimy pójść do jego zamku.
Czy Herobrine mógł się na nas wkurzyć? E, przygotowaliśmy się do tego, widzowie. Ubraliśmy najlepszą zbrojkę, tak, wszystko zaklęte ładnie. I nie tylko, ale zrobimy też najlepszy miecz i najlepszy kilof, bo wiemy już, jak pokonać Siren Heada. E, tylko musimy wejść do jego zamku, przeteleportować się tam do Siren Heada i pokonać go w tym filmie. Tak! E, patrzcie teraz na to. Co się stało z owieczkami? Mają białe oczy. Aurox, kolejna białe ma. I czekaj, a świnkę jeszcze nie patrzałem.
Mało tego. Krówka tak samo. Patrz.
Uwaga. Świnka też ma białe. O nie.
Tak samo krówka, zobacz.
Co? Ale dlaczego Herobrine nam... Krówka też ma?
Tak, podejdź do niej.
Wow, ale jak... Co jak szybko biegnie? We mnie wbiegła. A każda jedna łapka w górę pod tym filmikiem to jest jedna owieczka więcej. Albo jedna króweczka więcej. A co jakby łapki w górę pomagały im?
A patrz na to. Uderzę. O, do, dobra, ła, co jest?
Co? Co jest? Co się z tą dzieje? Co ty zrobiłeś, Aurox?
Już nie wierzę. Nie wiem, uciekam.
<gasps> Armia owieczek cię ściga! LOL! Od kiedy owieczki biją?
Nie mam pojęcia. Patrz na nią.
Co jest? E, czekaj, czekaj, pokaż. Ona ci uderzyła? Aż mi laguje ciebie. Stój w miejscu. Nie rób nic.
No stoję.
Biegnie, atakuje ci owca, co?
Co ona robi? No owieczka.
A kolejne tu zatrzymały się. Dobra, to może ją pokonaj, co? Bo cię jeszcze dobije.
No, dobra.
Wow! Jak się dziwnie jakoś ten obkręciła na czarno. Co tu się dzieje?
Tak.
Dlaczego owca ciebie atakowała? Dobra, to kto może, to klika tą łapeczkę w górę pod tym filmikiem teraz. Wbijmy tutaj piętnaście tysięcy łapek albo dwadzieścia tysięcy, żeby wszyscy to zobaczyli i wejdziemy do tego zamku. Co nie, Aurox?
Pomocy, owieczki klikają. Klikajcie te łapki.
Co ty robisz? No nie!
No zobacz, gonią mnie.
Nie ubiegaj koło nich, ścigają ciebie! A mnie nie, bo ja ich nie uderzyłem.
Odpuściłem.
Widzisz? To, to jednak nie, nie prowokuj tych zwierzątek, chodźmy do jego zamku i przyda nam się drewienko, aby postawić konstruowanie.
I cały czas mnie atakują.
Może od razu przed jego zamkiem zróbmy ten najlepszy kill-off. Ty masz materiały Aurox.
Dobra.
E, zaraz wam pokażemy, jak to się robi, jakie materiały są potrzebne.
Tak, mam, no.
E, zrobimy co? Miecz oraz najlepszy kill-off. E, czajcie, że kill-off potrafi ściągnąć każdego na jednego hita, nawet Auroxa, gdy ma najlepszą zbrojkę. Ja go raz uderzę i on padnie. Z kill-offa! A co dopiero miecz będzie robił.
E, dobra, jesteśmy przed jego zamkiem. A, i bym zapomniał o najważniejszej rzeczy. Pamiętajcie o subskrypcji na moim kanale. Jak jesteś nowy, nowa, to zostaw subika. Lecimy po sześćset tysięcy subów, ale z dzwoneczkiem. Nawet jak subskrybujesz, to zobacz, czy masz na pewno kliknięte dzwoneczek. Obok subskrybuj, to jest bardzo ważne. Kto ma, to pochwalcie się w komentarzach, a przypnę wam serduszko. Dzwoneczek obok subskrybuj. To co? E, postawmy może tutaj stół. Uff, trochę się cykam. Co tu może być?
Stawiaj. I kraftujemy.
Nie byliśmy tutaj jeden dzień, tylko jeden dzień, niecały. U góry są płomienie, ogień. Nawet na jego fla... Co? Flaga! Nawet się pali u góry.
Widzę właśnie, no.
Naprawdę? Okej. Okay. Eee, zróbmy stół. Dębowe deski. Pyk, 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 pyk. Proszę bardzo, daj mi teraz materiały. Zróbmy cuda, Aurox.
Dobra, to na, na początek rób miecz.
I chodźmy pokonać Sirena. A później może Herobrine'a? Co ty na to? Bo na pewno w tym filmie Siren musi zginąć, a ja robię najlepszy miecz z Meteor Ingot oraz specjalny stick, czyli specjalny patyk. Spójrzcie na to. Meteor. E, to co, może stestować na, na tobie, co, Rox?
Ja mam nie chcę, chodźmy może do zamku.
Przetestujemy ten najlepszy mieczyk.
Chodźmy do zamku, już na poważnie, no nie, no zostaw mnie.
A, widzicie, jak się boi, bo by padł na hita. E, dobra, to ja mogę wchodzić na Chojraka. Nie, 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 czekaj. Jeszcze jedna rzecz.
Tak.
Najlepszy kilof z Bedrocka. Tego mi nie rzuciłeś. Tak.
Dobra, rzucam ci już materiały, proszę.
Spójrzcie. Mamy Bedrocka, nawet nie pytajcie nas w jaki sposób, ale dzięki temu blokowi możemy zrobić... E, a, czekaj. O, tutaj muszę mieć... Czekaj, czekaj. Patyki. Okej. No, teraz mogę zrobić najlepszy kilof w Minecrafcie. A kraftujemy sobie normalny kilof z Bedrocka, który ma jakieś sto tysięcy czy milion obrażeń. O, coś koło tego, nie? Aurox, chcesz, nie chcesz może tam przetestować?
Nie, to nie, tym bardziej nie.
<laughs> To chyba jest jeszcze lepszy niż ten miecz.
Dziękuję.
Przekonajmy się, wchodząc do zamku Herobrine'a. Teraz z nami nie ma szans. Ani Herobrine, ani Siren Head. Okej, ale ty, Aurox, jako przynęta idziesz pierwszy.
Ale nie uderzysz mnie jak coś tym kilofem.
<laughs> Nie, ja mam najlepsze rzeczy, ale ty wejdź jako przynęta. Normalnie, tak, wejdź sobie tak.
A, no to dzięki.
Gwizdaj, turururu, wchodzisz normalnie, tak.
Ej, co, co, co jest grane?
Co?
Pioruny.
O nie! Pioruny w dzień! To znak! Herobrine jest!
Dobra.
Wow! On tu jest! A nie było go przez dwa czy trzy dni. Nie widzieliśmy go w zamku. Mówiłem teraz, Aurox, możemy mieć problemy, wiesz jakie?
Tak.
Bo rozwaliłeś mu głowę. Yy, szkieletora.
Nie.
Co wcześniej na odcinku, jak nie widzieliście, widzowie...
A właśnie.
Co tu jest po lewej?
Co?
Jakiś kwiat? Co to jest? Halo? Ła! Jak dostałem w głowę! LOL!
O, schował się.
Schował się! I znowu do góry. Co to jest? Ale mnie uderzył! What? Co to za drzwi? Ej, dziwne jakieś stwory. Patrzcie, uderzę go teraz z kilofa. Nie powinien tego przeżyć. Czekaj, teraz. Padł na hita. Czekajcie, stworek. Tak mam, taki mam silny kilof.
Dobił.
Ten obraz chyba wcześniej tutaj go nie było.
Nie.
Jadalnia powróciła. On to wszystko naprawił. Oraz obraz głowy. Posprawdzamy ten cały zamek, czy coś się tutaj zmieniło. Na razie Herobrine'a nie będziemy próbować przyzwać. I tak pokazał on swoją obecność. Ale... Czekaj. Co tu robi głowa Steve'a?
Tak.
Na wieszaku jakby. I kolejna.
Druga tak samo.
To jest mega... Ej, czy nie jesteśmy to my? Weź ściągnij hełm.
Mm. Dobra.
Wyglądamy tak samo. No Steve, dlaczego tu są nasze głowy?
Faktycznie, no. Masz porównanie, zobacz.
O, no, no idealnie, ale tak, tak się obróć. No, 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 no. LOL! To jest twoja głowa! Dlaczego? Na wieszaku!
O co chodzi?
A gdzie jego ciało?
No właśnie.
Cokolwiek. To chyba źle oznacza. Dobra, załóżmy hełmik. E, to może oznaczać tylko jedno. Wiesz co, Rox?
Tak.
Herobrine musiał się wkurzyć, ale nie tylko na ciebie i na mnie też, bo są dwie. Wszystko przez ciebie, po co im mu niszczyłeś tą głowę?
No właśnie, no.
Spójrzcie, Aurox mądry zniszczył mu głowę w jego zamku. I jeszcze coś ty niszczyłeś, a mówiłem, nie ruszaj nic tutaj, nie niszcz, nie rozwalaj, to widzisz teraz, mamy.
No chciałem Za te pioruny, co na mnie strzelał, chciałem się trochę zemścić, no, popsocić się.
Ta, zemści na... O nie, i noc się jeszcze w dodatku robi. To nie chcę wiedzieć, co tu się zaraz zacznie dziać.
Ej, zobacz, tego też tu nie było. A dobra, ty gdzieś poszedłeś.
A, no tak, w jakieś pomieszczenie. I tego chyba też tu również nie było. Uwaga, otwieram coś. O, pomieszczenie, w którym jest świnka i też ma białe oczy ma. Oraz villager, zombie, też ma białe oczy. Ej, tu coś więcej powstało, nie?
Tak.
Odkąd tutaj nie byliśmy.
No jeszcze tutaj, możesz zobaczyć.
To weź sprawdź prawą stronę zamku, a ja idę tutaj do góry zobaczyć, czy coś jest.
Okej.
Słoneczko już zachodzi. Masz coś, Aurox?
U mnie czysto.
E, ale jakieś inne pomieszczenia? Tutaj? Na przykład z lewej?
Tutaj nie, z prawej strony. Ale nie, nie, tu nic nie ma.
Nie, to, to ja budowałem, okej. Wygląda w porządku.
Ale jeszcze jedno muszę ci pokazać.
Zejdźmy do lochów teraz może. Ciekawe, co tam będzie.
Czekaj, czekaj, tutaj jeszcze.
Chodźmy do portalu Sirena, bo tam, widzowie, możemy przeteleportować się do świata, e, czy do wioski, w której został uwięziony Siren. A dzięki właśnie temu kilofowi i mieczu, czy miecza, możemy pokonać Sirena na hita i padnie tak. Także co? Chodźmy do Sirena. A Herobrine na razie nie będziemy przyzywać, na razie nie mówmy nic o nim, tak jakby tutaj nie było go, tylko te pioruny. Coś w tle słyszę, jakby... Ty gadałeś coś?
Nie, ja nic nie mówię, co ty?
Ty coś gadasz. No nie, nie jedz tego jabłka, cicho.
No nic nie mówię. Dobra.
Co jest? Ja słyszę jakiegoś chłopa, który gada...
To nie ja.
Co jest? Co tu się pozmieniało? Halo? Dorobione pomieszczenie! Ło! Ej, no jakieś nowe stworki! Co ten Herobrine tu robi? Chłop, co do mnie gada, ty jakieś... Biegają, pa!
Patrz, chciał cię atakować jakby.
Tańczą, jakieś hippie-tibity! Rozwalamy ich? Pa, skillofa tego z bedrocka.
Dobra. Eee...
Atakują mnie! Wow, ile ich! O, Rox, pomóż!
Chodź, ty narobił.
Dawaj, dawaj, z bedrocka!
Pomagam.
Ja go biję.
Dobra, ja wiem.
Masz, na hita padają wszyscy. A masz.
Dobra, dawaj, hita, no.
A masz. A masz.
Oła, bije mnie.
A masz. Jakie to? A masz! Dobra, padli.
Dobra, pokonałem też.
Wow! Co? Jeszcze jeden przeżył! Zobaczmy go z bliska może. Jak on wygląda. Ała, dostałem. Jakieś... Armia? Herobrine'a?
Co on gada w ogóle?
Ej, Stefan, tak cię nazwie. Stefanie, co tu robisz? Herobrine ciebie tutaj uwięził? Czy szykuje na nas armię? Po co tu jesteś, Stefanie? Gadaj coś, a nie mnie bijesz tylko. Dobra, on jest nieprzydatny nam. Ej, lol, nie mogę go pokonać!
Broni się, zobacz.
Jaka beka!
Broni się tarczą, zobacz. O, dobra.
Padł. Co to za pomieszczenie jest? Creeper! Czaisz? Szkieletor, który ma białe oczy! Nawet mopki zwykłe mają białe.
A patrz na mnie.
Co ty masz za głowę, Aurox? LOL!
Fajna, co?
A skąd ty masz tą głowę?
A wyleciało z tych stworków. Mam jeszcze jedną, zobacz taką. Patrz.
A, faktycznie widzę.
Teraz jak wyglądam.
<laughs> A dawaj tak chodź. Z- zrobimy bekę.
Dobra.
Albo może... Albo nie. Kolejni! Wkurzeni! Oj, biją mnie z daleka, strzelają w coś! No dawaj, bie bierzemy ich, Aurox, pokonajmy ich. Ja mam najlepszy kill-off, nie mamy szans z nami. Niech tu się najlepiej pojawi Herobrine, ja bym go od razu pacnął go z, z tego skillofa.
Dobra.
Padłby na hita.
Patrz jakie głowy.
Co?
Patrz jakie głowy. To po prawej, co to?
No właśnie. On robi jakąś armię przeciwko nam, widzowie. Piszcie komentarze, o co tu chodzi. Herobrine zmienił się, ale w tą złą stronę. A nie w tą dobrą. Tu jakieś lustra się pojawiły.
O, tu można...
O, może się przeobejrzeć, patrz. Tak wygląda Aurox.
A. Ładne dzisiaj jestem.
Ej, ty pokazujesz łapkę w górę?
No pewnie, zobacz.
No teraz musicie kliknąć. Kto jeszcze nie kliknął łapki, to klika. Ostatni. Kto został, to klika łapeczkę w górę. Aby było więcej pod tym filmem. Dalej oni tu gdzieś gadają, ich jest więcej.
Co?
Jakiegoś chłopa słyszę, jakby na, nawalał na bębnach. Tu są, daj, rozwalmy ich.
Tak.
Nawalamy, patrz, na hita pada. Pyk, pyk, pyk.
No, no, no. Jak one...
Dawaj, dawaj go. Giniesz.
Dobra.
Ja sobie zmniejszę.
Padłem, co?
Co?
A.
Padłeś? Dlaczego?
Od ciebie.
A, lol, sorry, Aurox, nie, uderzyłem go na hita. Ja zmniejszę sobie ten. Opcję, muzyka, e, głośność na dwa procent, bo tak mnie już irytuje ich gadanie.
To dawaj tutaj, yy, biegnij do zamku, bo chyba się zespiłeś niedaleko, co?
Ja, tak, już do ciebie biegnę, no.
No dawaj do mnie.
Okej.
Musisz być uważny, Aurox, nie wychodzić przeze mnie, bo ja, widzicie, wszystkich na hita biorę. Tu jest jakiś nowy stworek, wow, dostałem z czegoś!
Dobra.
Strzelił we mnie, co jest? Jakimiś bębnami, czaisz?
Już jestem. Co się stało?
Wow, co nawala! Jaki chłop gruba, spa!
No, dostałem też.
A masz, padł na hita. Ile serduszek mu ściągnąłem?
Ile?
LOL! No ja nie wiem ile, tam było, pokazało z kilkadziesiąt. Dawaj do Sirena, do tego teleportu.
No, no.
Kolejne pomieszczenie, które się zmieniło. Co? Nie możemy przejść dalej! Jak? Kraty są tu!
Jakiś stworek tam, widzisz?
Ten ziomek yy, osłania to przejście dalej, widzowie.
Zobacz.
Ochrania. To co, ja mam kilofa najlepszego. Miecz mam też. Iść, rozwalamy i idziemy na niego.
No próbuj, no ale...
Tu jest jakieś kolejne. Nie, to już jest, jest puste. Wow, aż nie wiem co powiedzieć, widzowie, nie? Zabrakło mi słów. Jak się plątam, to przepraszam bardzo, ale nie spodziewałem... Weź to ściągnij. <laughs> Nie ściągnij to, Rox.
A, dobra. <laughs> Tak.
Ej, dlaczego to Herobrine nam zrobił? Jakbyśmy nie mogli się przedostać do Sirena, czyżby on chronił Sirena? Albo się po prostu na nas wkurzył?
No. Podejrzanie to wygląda.
Rozwalmy tego gościa. Patrzcie, chodź tu. Chodź tu, ty gościu malinowy.
Jak ja na niego patrzę, to ja już się coś boję.
O nie!
Ole ci płasnął.
Co? Nie mogę go pokonać z najlepszego kilofa? What?
Podniósł ten, nawet bloki.
Czekaj, z miecza go uderzę tego najlepszego też.
Ja go pokonam, patrz, a masz ty.
Patrz.
Do, dobra, nic nie mówiłem jednak.
Dawaj go, no. No nie może paść, co? Nawalę go, Rox, full.
Biję go ile, ile da radę.
On jest niezniszczalny. Co to za ziomek? Ja muszę złoć, złote jabłko muszę zjeść.
I patrz, a z tyłu ma wbity miecz z diamentu.
Co masz?
Z tyłu ma wbity miecz, diam-, wbity miecz z diamentu, zobacz. Podejdź sobie do...
No weź mu go wyciągnij jakoś.
No nie idzie właśnie.
Ej, czaisz? On nie pada z mojego najlepszego kilofa, ani z miecza najlepszego. Jak ubiję. Ła, dostałem! Nie przejdziemy, Aurox.
Silny jest strasznie, no.
E, widzowie, piszcie w komentarzach, w jaki sposób go możemy pokonać. Najlepszy kilof nie działa na niego. Co? Jak to jest możliwe, że kilof z Bedrocka, który widziałeś sam, pokona ciebie na hita? Spójrzcie, Aurox, Aurox padnie, widzicie?
No tak.
O.
A, no dzięki, dobra.
A ten ziomek nie pada. Jak? Te, ale tamte stworki też padają na hita. Wszystko rozwalam na hita, a jego nie mogę. Widzowie, pomóżcie nam w komentarzach, co możemy zrobić. Może wysłać tutaj najlepsze T N T i byśmy to rozwalili wszystko.
No właśnie, można spróbować.
Najmocniejsze. E, to mi przychodzi do głowy. Albo go podpalmy, lawa, cokolwiek. To zrobimy w następnym filmie. Także widzowie, subskrybujcie z dzwonkiem. Nie wiem, to chyba byłoby na tyle. Skoro nie mogę go pokonać, musimy znaleźć jakieś rozwiązanie, aby nas tam przepuścił. E, pomóżcie nam, widzowie, kto mnie słyszy, to pisze komentarze pod tym filmikiem. Mieliśmy e, w tym odcinku pokonać Sirena, ale on uderzył mnie jakimś mocnym ciosem i nawet do góry ten yy, bruk podskoczył, czaisz?
No widziałem już wcześniej, ziom.
Klocki do góry! O, Aurox, gdzie masz zbrojkę?
Nie mam już właśnie.
A, pewnie ja ci rozwaliłem ją. E, a jak nie macie co dalej robić, widzowie, to zobaczcie mój wcześniejszy filmik Minecraft, ale możemy craftować itemy z każdego bloku. E, to jest mój ostatni odcinek na tym kanale SmileSlow. Jak nie macie co dalej robić, to wbijcie, zobaczcie, obejście, bo możemy craftować tak naprawdę wszystko i byśmy mogli skraftować nowe T N T, albo jeszcze może silniejszy miecz, albo nie wiem, może najlepszą sikierę, najlepszy łuk. Także zobaczcie, wbijajcie też na naszą grupę na Facebooku Smilix, na mojego Facebooka Krysa Maczacza, e, Instagrama, gdzie możecie dodać mnie do znajomych, zaobserwować, popiszemy sobie. Wszystkie linki macie w opisie pod tym filmem, wbijcie, kliknijcie e, na mojego Facebooka i Instagrama, dawajcie, tam sobie popiszemy i powysyłamy zdjęcia. To byłoby na tyle. Sorry, w następnym odcinku obiecuję, przedostaniemy się tam i idziemy dobić Sirena.